Cześć, nazywam się Maciej Maliński, jestem fizjoterapeutą i dzisiaj opowiem o kolanie biegacza. Kolano biegacza jest to ból zlokalizowany po bocznej stronie stawu kolanowego, związany z ocierającym się pasmem biodrowo-piszczelowym o kłykieć boczny kości udowej. Największy problem tej dolegliwości to osłabiona grupa mięśni pośladków, a tym samym brak stabilizacji całej kończyny dolnej. Przez nadmierną rotację uda do wewnątrz podczas aktywności fizycznej mięsień naprężacz powięzi szerokiej stara się skompensować ten ruch. Jednocześnie napina on pasmo biodrowo-piszczelowe, które wywołuje stan zapalny po bocznej stronie kolana. Na tą dolegliwość składać się będzie kilka czynników. Osłabione pośladki, głównie pośladkowy średni, nadmierne napięcie pasma biodrowo-piszczelowego, przykurczony mięsień czworogłowy uda i nadmierna pronacja w stopie. Z tą kontuzją warto szybko udać się do fizjoterapeuty, który oceni patomechanizm urazu i cały wzorzec ruchu. Warto szybko pozbyć się dolegliwości kolana biegacza, ponieważ przez brak stabilizacji i zaburzony wzorzec ruchu kompensować możemy innymi częściami ciała i ból pojawi się nie tylko w kolanie. W przypadku kolana biegacza Magda pokaże Wam, jak przerolować sobie pasmo biodrowo-piszczelowe. Druga noga ląduje do przodu, tak żeby odciążyć troszeczkę i ułatwić sobie ruch, starając się rolować całą część pasma biodrowo-piszczelowego, czyli bok uda. Tutaj również skupiamy się na bardziej wrażliwych miejscach, które będziemy sobie rolować. Dokładnie w ten sposób. Mhm. Magda pokaże Wam, jak wzmocnić pośladki, głównie pośladkowy średni, przy pomocy rozciągliwej taśmy. Mhm. Nałóż sobie taśmę między nogi, tak żeby znalazła się ona nad kolanami. Dokładnie. Połóż się na boku. Mhm. Dokładnie, całkowicie. Mhm. Połóż sobie rękę na biodra, tak żeby zablokować biodra, żeby nie pracować ruchem samych bioder. Dokładnie. Sobie troszeczkę ustawimy te nogi, żeby znaleźć sobie pozycję. I teraz będziesz odwodziła i rotowała nogę na zewnątrz. Dokładnie. Starając się, żeby ruch był wywołany w samym stawie biodrowym i żebyś nie obracała się do tyłu. Bardzo powoli w górę pracujesz, tyle ile dasz radę i bardzo powoli schodzisz w dół. Powinnaś czuć wyraźne napięcie w rejonie pośladka. Jeżeli nie czujesz, musisz zmienić pozycję, musisz ją troszeczkę poprawić i spróbować jeszcze raz. Jeżeli położymy taśmę niżej, pod kolano, możemy zwiększyć troszeczkę dźwignię i utrudnić ćwiczenie.
Grubość taśmy zależna będzie tak naprawdę od samej siły mięśniowej. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie zadać je w komentarzu. Nie zapomnijcie również o polubieniu filmu i subskrypcji naszego kanału.